Witam, dzisiaj zapraszam na podsumowanie wykopków, podsumowanie zbioru warzyw korzeniowych w moim ogrodzie. No oczywiście kolejny suchy rok się trafił, mnóstwo podlewania, a co z tego wyszło, to zobaczcie sami. A wykopki zaczęliśmy we wrześniu od wykopania najpierw ziemniaków, później czerwonych buraczków, chociaż tak z perspektywy czasu patrząc, to te buraczki mogły sobie by spokojnie jeszcze ten miesiąc porosnąć, nawet do końca października, przecież była y, pogoda, no ale właśnie nikt nie jest w stanie przewidzieć, że nie zdarzą się żadne większe przymrozki, a to zawsze przecież jest obawa, że te buraczki czasami mogą przemarznąć i później słabo się przechowywać. No i tak wyglądają tegoroczne ziemniaki. Można powiedzieć, że nie są jakieś tam najgorsze, chociaż sporo jest właśnie tych małych. Tu się jeszcze wybierze z tego do, na przyszły rok do sadzenia. Ale jak widać, no, potencjał był, po prostu nie urosły, czegoś im zabrakło, na pewno zabrakło im latem opadów. No i też trzeba wziąć pod uwagę to, że po prostu ziemniaki zaraz jak wzeszły w maju trochę zmarzły. Te parę dni im zajęło, zanim doszły po prostu do siebie. No ale jest jak jest i tutaj nie ma co przynajmniej na te duże narzekać. Jeszcze taka ciekawostka. Perz, moim zdaniem najgorszy chyba chwast. Ciężko go wyplenić przez te jego rozłogi. A tutaj wrósł w ziemniaka i to praktycznie przerósł przez całą długość ziemniaka. Podejrzewam, że po prostu szukał wilgoci i w ziemniaku ją znalazł. No i ziemniaki zakopcowane. To teraz przyszła pora na buraczki. Tu mam już wykopane. I muszę powiedzieć, że wyszło to w tym roku nie najgorzej, bo sporo jest dużych buraczków, nawet bardzo dużych. Jak tutaj na te moje warunki, to naprawdę z tego jestem bardzo zadowolony. Pewnie, że tam małe też się zdarzają, no ale tutaj nie ma co narzekać. Na pewno kosztowało to sporo podlewania w tym roku. Na szczęście ochłodziło się we wrześniu. We wrześniu też zaczęło troszkę więcej padać.
I właśnie to spowodowało, że buraczki jeszcze troszkę w tym wrześniu podrosły. Zresztą to nawet widać po tych liściach. Mnóstwo takich zielonych liści, świeżych. Właśnie wszystko to spowodowane jest tą wrześniową wilgocią. Tak patrzę na te moje buraczki i wydaje mi się, że jednak tutaj w tych moich warunkach lepiej sprawdzają się właśnie te odmiany okrągłe, jak ta czerwona kula, niż te odmiany podłużne. One jakiegoś szału nie zrobiły, a może po prostu taki rok i w przyszłym roku będzie to wyglądało lepiej. Trudno powiedzieć, zobaczymy. Marchew i pietruszkę najczęściej kopiemy w naszym ogrodzie już na początku października, no ale właśnie przez tą ciepłą październikową aurę kopanie odłożyliśmy, można powiedzieć, że nawet na sam koniec tego października. Zresztą to nawet lepiej, jeśli te warzywa korzeniowe są już schłodzone podczas kopania, czyli kopane przy niższych temperaturach powietrza, później włożone do chłodnej piwnicy, czy też do kopca. Nie ma tam takiej już różnicy temperatur, no i te warzywa lepiej wtedy będą się przechowywać. Ale na tą marchew to ja się nie mogę napatrzeć. Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Praktycznie każda jedna tutaj marchewka wypuściła korzonki, włochata, kudłata i inne ata. Tylko tutaj brakuje jeszcze grzebienia, żeby to wszystko uczesać. No i ona tak sobie teraz w tej chwili leży, na słońcu nawet. Niech te korzonki dobrze przeschną, niech zaschną. Ja już o tym wspominałem w jednym z wcześniejszych filmów. Było sucho, przyszedł deszcz, no i właśnie takie są efekty. Pełno takich korzonków. No ale co, no wygląda to nie najgorzej. Myślałem, że będzie zdecydowanie, zdecydowanie mniej tej marchwi. Nie jest tak tragicznie. Chociaż przyznam, że w zeszłym roku jednak ta marchew była większa. Więcej właśnie było takich wyrośniętych sztuk. No ale co, tutaj nie ma co narzekać. Jest jak jest. Oczywiście marchew od razu przebrana. Te mniejsze na bok. Te tutaj pójdą do przechowania. No i tak patrząc na pietruszkę, to wydaje mi się, że jest lepsza niż w zeszłym roku. Jest trochę więcej tych takich wyrośniętych korzeni. Pewnie, że tam małe również się zdarzyły, takie całe jedno wiaderko dziesięciolitrowe. Chociaż ja wiem, czy one aż takie małe są.
Tutaj na pewno zaważyło też to, że pietruszka w tym roku bardzo ładnie wzeszła, co tak oczywiste u mnie nie jest. Częściej się zdarzy, że ta pietruszka bardzo słabo wschodzi, trzeba dosiewać, a w tym roku dwa rządki wzeszły praktycznie idealnie, trzeba było nawet przerywać, więc myślę, że to też zaważyło na tym, że ta pietruszka tak przynajmniej na oko wygląda lepiej niż w zeszłym roku. A tutaj marchew pastewna. Wydaje mi się, że wyszło to dość porównywalnie jak w zeszłym roku, jeśli chodzi o ilość, jeśli chodzi o wielkość korzeni. Tutaj również zdarzają się te marchwie właśnie z tymi drobniutkimi korzonkami, jednak jest ich tutaj zdecydowanie mniej. I można jeszcze zaobserwować jedną rzecz, że właśnie te korzonki, te drobne korzonki występują na tych marchewkach małych, mniejszych, słabo wyrośniętych, słabo rozwiniętych, natomiast na tych dużych, na tych, które powiedzmy tą swoją docelową wielkość osiągnęły, albo nie ma ich wcale, albo jest ich tutaj bardzo mało. To również o czym świadczy. No i też całe szczęście, że tylko właśnie ten deszcz objawił się w ten sposób, tymi drobniutkimi korzonkami, bo zawsze mogło, mogło dojść do takiej sytuacji, że z nadmiaru wody te korzenie marchwi mogłyby po prostu popękać. A takich korzonków popękanych jest zdecydowanie bardzo mało. No i jeszcze takie jedno porównanie. Marchew pastewna, marchew jadalna. Obsiane były podobne powierzchnie, powiedzmy tam sześć rządków, po sześć rządków tej i tej marchwi. No i tej pastewnej zebrałem właśnie y, trzy takie taczki, natomiast tej y, jadalnej zebrałem tylko takie taczki dwie. To również o czymś świadczy, mianowicie o tym, że po prostu ta marchew jest mniej wymagająca i łatwiej znosi trudne warunki podczas uprawy. I dopiero na początku listopada wykopaliśmy seler oraz por i tak patrząc na tą seler, to tutaj naprawdę grzechem byłoby na nią narzekać, bo korzenie są ładne, wyrośnięte, duże, nie są też jakieś takie zróżnicowane, że trafią się jakieś mniejsze, większe, po prostu wszystkie, wszystkie można powiedzieć są jednakowej, dużej wielkości. No i co, i tak patrząc na to, no to ta seler chyba najlepiej właśnie z tych warzyw korzeniowych w tym roku tutaj, w tym moim warzywniku się udała. No i na koniec przyszedł czas na por. To akurat go wykopuję i staram się tak za bardzo tej ziemi nie obtrząsać, bo i tak por idzie do zadołowania.
No i por przyjdzie tutaj do tunelu na całą zimę. Co i tak to wygląda. Na pewno na por w tym roku również nie mogę narzekać. No i po wykopaniu tej pory w warzywniku zostaną już praktycznie same kapusty. One będą do bezpośredniego spożycia. Ja ich, ja ich tutaj chował y, nigdzie nie będę. Zresztą część już poszła do kiszenia. No i właśnie tak to w tym roku tutaj u mnie te zbiory wyglądały. Krótko podsumowując, najpierw pogoda y, raczej przeszkadzała przez suche, upalne lato, a później, co zaskakujące, zaczęła sprzyjać. Wrzesień y, był chłodny, był deszczowy. To wszystko sprawiło, że te rośliny, można powiedzieć, dostały takiego drugiego życia, zaczęły znowu rosnąć. Zresztą się to świetnie było widać przecież po tej marchwi, jaką ona miała zieloną natkę, już nie wspomnę o tych drobniutkich korzonkach. A później po tym wrześniu przyszedł październik. Październik bardzo ciepły, były chyba bite nawet jakieś rekordy wysokości temperatury październikowej. Ciepły babie lato sprzyjało właśnie wykopkom, zbiorom warzyw, ale również pojawiły się chwile z opadami, co z kolei sprzyjało właśnie tutaj tym wysianym już poplonom. Jak widzicie, część wschodzi, tutaj jest część dopiero zasiana, tutaj część już jest bardzo ładnie wyrośnięta, akurat w tym miejscu były ziemniaki i z drugiej strony podobnie. Tak więc na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.